Skręcaj, skręcaj! No dobra. Zaś muszę ratować rodzinę. No i co? Musimy się chyba obrócić, co? Dobra.
A nie, to nie jest
Ostatni dzień naszego pobytu w województwie świętokrzyskim i
Jest jutro.
jutro już wracamy. Wybraliśmy się na spływ kajakowy rzeką Nidą. Nidą, tak?
Nida, tak.
Rzeka Nida.
Tylko żona wiosłuje.
No żona wiosłuje, a mąż się zajmuje dokumentacją filmową. Ależ tutaj jest cudownie. To chyba najlepsze, co mogliśmy zrobić na pożegnanie się
To samo Kapki. Tam są.
z wakacyjną wyprawą w Świętokrzyskie.
Tata, kaczki, kaczki.
No, kaczuszki. E, ładnie wszystko pięknie, okoliczności przyrody. Problem jest tylko mały, że zrywa się coraz większy wiatr. No i zobaczymy, co będzie dalej, mam nadzieję. O, właśnie, właśnie, właśnie. Żono, ratuj naszą łódkę. Nasz kajak.
No dobra, ale ten
Znaleźliśmy taką dziką plażę po drodze. I zrobiliśmy sobie postój. Jak się podoba na spływie?
Jak się podoba na spływie?
Proszę, rybki sobie pływają. Woda jest cieplutka. No tu jest po prostu fantastycznie. Znaleźliśmy taką sporej wielkości szczeżuję.
Pan, który wypożyczał nam kajaki, opowiadał, że zdarzyło się w jego karierze trzydziestoletniej, że w jednej z nich była malutka czteromilimetrowa perła, prawdopodobnie piękna. No, w naszej niestety jest pusto, ale też fajne znalezisko. No i dopłynęliśmy do Krzyżanowic, miejsca, z którego pan nas przywiózł. Jakieś jedna trzecia trasy chyba. Ile? Jedna trzecia trasy za nami, tak? Skręcaj, skręcaj! No dobra. Zaś muszę ratować rodzinę. No i co? Musimy się chyba obrócić, co? Dobra. Jesteśmy na drugim naszym postoju. Sprawdzamy dokładnie gdzie. Na dzikiej plaży. Wiadomo już coś, gdzie jesteśmy? Czy jeszcze nie?
Już ładnie. Z Kowale wypłynęliśmy, Krzyżanowice wyminęliśmy.
Krzyżanowice Dolne, tak.
Tak, aha. Z Kowal wypłynęliśmy, Krzyna, te Krzyżanowice minęliśmy, jesteśmy tutaj, a mamy tu dopłynąć do Hrubieży.
Krzyżanowice Dolne.
To dwie trzecie za nami.
Dwie trzecie za nami. Hu! Ale powiem tak. E,
Ale jest trzynaście stopni.
powiem tak, że e, płynie się ciężko, dlatego że wiatr jest bardzo mocny. E, cały czas ten kajak nam ściąga na, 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 na jedną, na drugą stronę. No jesteśmy trochę wymęczeni. Wieje chyba coraz mocniej, więc płyniemy, bo nie wiem, co będzie za chwilę. Mam nadzieję, że uda nam się dopłynąć bez problemu. No i próbujemy tu stanąć w takich okolicznościach pięknej przyrody. O ile nas zaraz wiatr nie wywróci. Jest drzewo, jest plaża. Mama, ale ty sobie świetnie radzisz. Ja jestem tutaj niepotrzebny. O, jak pięknie. Normalnie słów brakuje. Wydaje mi się, że trochę przekroczymy nasz czas płynięcia. Ale popatrzcie, no jak można się tutaj nie zatrzymać. Co prawda wiatr jest okropny, no ale
Słodziak.
No i mamy ptaszka. Chodzi sobie po płyciźnie. Ale tam musi być płytko. Dobrze, że tamtędy nie płynęliśmy, <laughs> bo byśmy musieli przenieść kajak. No i powoli dopływamy.
Taka srebrna... Um, um, o, tam jest taka srebrna rampa.
Jest most. Mamy dopłynąć do mostu i przy moście gdzieś tam będziemy musieli poczekać.
O, widzę pana
Co widzicie?
To akurat nie oglądam.
Wydaje mi się, że za tym mostem będziemy musieli poczekać.
Przed mostem jest rampa. Przed, po mosty.
O, jest taka rampa tam, widać. O, jest taka rampa i, i pewnie musimy tam wpłynąć i, i postawić kajak.
A tamten...
I zaraz też będzie wiadomo, co to za miejscowość. Łatwo zapamiętać, bo miejscowość jest związana e, z Bolesławem Chrobrym, ale autentycznie prawdopodobnie tutaj przebywał i stąd nazwa tej miejscowości. Zaraz wam powiemy dokładnie, jak się ta miejscowość nazywa. Proszę bardzo. No i teraz już dokładnie widać, miejscowość nazywa się Chrobierz. A tu nasz kajak. I tutaj będziemy czekać na, na pana, który nas stąd odbierze.
Godzinę dłużej płynęliśmy. Trasa była dwie i pół, a my płynęliśmy trzy i pół. Ale to super, bo ja myślałam, że będziemy pięć. Dobra, dzwonię do pana.
Ok, mamy taką tablicę. Szlak kajakowy rzeki Nidy. I tak, myśmy płynęli z Kowala przez Krzyżanowice Do Chroberza, tak? Natomiast możemy następnym razem wybrać trasę taką Pińczów. Tak jak tutaj płynęliśmy. No i można płynąć też dalej. Widzę, jakieś tutaj są żurawniki. I później mamy Jurków.
I wcześniej można do Pińczowa dopłynąć.
A, i tu jeszcze z góry jest Rębów.
Przy
I w dół, w dół, w dół, w dół.